Istnieje cicha chwila, prawie zawsze niespodziewana, którą wielu mężczyzn zauważa dopiero zbyt późno. Moment, w którym kobieta przestaje być obecna. Ona wciąż tam jest fizycznie, ale emocjonalnie już zaczęła odchodzić. A kiedy ten proces się zakończy, żadna dyskusja, obietnica ani wysiłek w ostatniej chwili nie zdołają jej sprowadzić z powrotem. Ponieważ kobiety nie odchodzą nagle, odchodzą po cichu, stopniowo, na długo, zanim to zauważysz. Wielka prawda jest taka, że aby zrozumieć, dlaczego kobieta odchodzi, musisz zrozumieć coś fundamentalnego w psychologii kobiecej. Oddalenie zaczyna się w sercu, zanim zacznie się w krokach. Kiedy przestaje czuć się widziana, szanowana, traktowana priorytetowo, doceniana lub emocjonalnie bezpieczna, jej umysł rozpoczyna wewnętrzny proces odłączania się. Ona nie ogłasza, ona nie dramatyzuje, ona po prostu zaczyna się oddalać emocjonalnie, aż ciało za nią podąży. Celem tego filmu jest ujawnienie dokładnie tego ukrytego mechanizmu, wewnętrznych warstw, które powodują, że kobieta się odłącza, cichych bólów, które gromadzi, sygnałów, które mężczyzna ignoruje i psychologicznych wyzwalaczy, które wypychają ją z relacji. Zrozumiemy, dlaczego niektóre kobiety znoszą tak wiele, aż do granic możliwości. I dlaczego, kiedy w końcu zdecydują się odejść, rzadko oglądają się za siebie. Zobaczysz, że kobiety nie odchodzą z jednego powodu, ale z powodu sumy małych rozczarowań. Odłączenie emocjonalne następuje na długo przed fizycznym. Brak szacunku waży więcej niż brak miłości. Utrata podziwu niszczy lojalność. A kobiece milczenie jest prawie zawsze ignorowanym wołaniem o pomoc. Porozmawiamy również o czymś, co wielu mężczyzn nie docenia. Kobieta odchodzi naprawdę dopiero wtedy, gdy próbowała zostać na wszelkie możliwe sposoby. Odchodzi zmęczona, nieimpulsywna. Odchodzi smutna, niemściwa. Odchodzi po wyczerpaniu wszystkich prób bycia wysłuchaną, szanowaną i rozumianą. Zrozumienie tego nie polega na obwinianiu siebie lub obwinianiu kobiet. Chodzi o dostrzeganie prawdy z dojrzałością, abyś nigdy nie musiał odkryć zbyt późno, co sprawiło, że odeszła. Zanim przejdziemy dalej, pozwól, że poproszę cię o dwie proste rzeczy. Zasubskrybuj kanał, ponieważ filmy tutaj są dla mężczyzn, którzy chcą zrozumieć psychologię kobiecą w sposób głęboki, realny i dojrzały. I powiedz mi w komentarzach, z jakiego miasta mnie teraz oglądasz. Aby zrozumieć, dlaczego kobieta odchodzi, musisz zrozumieć coś, co często mężczyzna odkrywa dopiero zbyt późno. Kobiece odejście nie jest aktem, jest procesem emocjonalnym.
To, co wydaje się nagłą decyzją, jest w rzeczywistości zakończeniem wewnętrznej podróży, którą odbywa samotnie, w ciszy, podczas gdy mężczyzna wierzy, że wszystko jest w porządku. Najgłębsze psychologiczne znaczenie odejścia kobiety jest następujące. Odchodzi tylko wtedy, gdy środowisko emocjonalne przestaje podtrzymywać jej serce, kiedy związek przestaje być schronieniem i zaczyna być ciężarem, kiedy obecność mężczyzny przestaje być portem i staje się burzą, kiedy zdaje sobie sprawę, że jest obok kogoś, ale samotna w środku. I to jest kluczowe. Kobiety nie porzucają miłości, porzucają cierpienie. Kiedy pozostanie boli bardziej niż odejście, kobiecy umysł wybiera spokój. Kolejny fundamentalny punkt. Kobiety odchodzą, kiedy przestają czuć się widziane. Niewidziane fizycznie, ale widziane emocjonalnie. Nawet najbardziej niezależna emocjonalnie kobieta musi czuć, że mężczyzna zauważa zmiany, niuanse, uczucia, zmęczenie. Kiedy on nic nie widzi lub widzi zbyt późno, jej serce zaczyna gasnąć i istnieje jeszcze głębsze znaczenie, które rozumie niewielu mężczyzn. Kobieta odchodzi, kiedy traci nadzieję. Nadzieję, że się zmienisz. Nadzieję, że rozmowy przyniosą efekt. Nadzieję, że zostanie doceniona. Nadzieję, że związek wróci do stanu początkowego. Kiedy umiera nadzieja, miłość traci siłę, a kiedy miłość traci siłę, lojalność przestaje podtrzymywać trwanie. Innym elementem psychologicznym jest to, że kobiecy umysł nie znosi przedłużającego się braku równowagi emocjonalnej. Podczas gdy mężczyzna zwykle przyzwyczaja się do dystansu, ona odczuwa każde małe pęknięcie jak ranę. Każde rozczarowanie staje się wspomnieniem. Każda dyskusja staje się zapisem. Każda nieobecność staje się blizną. Te małe bóle gromadzą się w ciszy, aż pewnego dnia dochodzi do punktu krytycznego, wewnętrznego momentu, w którym zdaje sobie sprawę, że już nie czuje tego, co czuła. Nazywa się to odłączeniem afektywnym, a kiedy to się stanie, nie ma odwrotu. Kolejna głęboka warstwa. Kobiety nie odchodzą, kiedy kończy się miłość. Odchodzą, kiedy kończy się szacunek. Ponieważ dla kobiety szacunek jest emocjonalnym fundamentem więzi. Kiedy mężczyzna staje się nieuwagę, przewidywalny, apatyczny, nieodpowiedzialny lub niespójny, jej szacunek nie spada stopniowo, spada gwałtownie. A kiedy szacunek spada, miłość nie może przetrwać. Dlatego, kiedy kobieta odchodzi, rzadko jest to z jednego wielkiego powodu. To suma małych powodów, które zostały zignorowane. To nagromadzone emocjonalne zużycie. To poczucie, że to, co wcześniej było domem, stało się zmęczeniem. Podsumowując, psychologiczne znaczenie odejścia kobiety jest proste i głębokie. Ona nie ucieka od ciebie. Ucieka od bólu, którego nie zauważyłeś, że odczuwała. To, co często prowadzi kobietę do odejścia, nie jest tym, co jest na powierzchni. Jest tym, czego mężczyzna nie widzi. Istnieje niewidzialna dynamika emocjonalna, która działa za każdym kobiecym oddaleniem.
Cicha sekwencja mikroodłączeń, które mężczyzna interpretuje jako fazę maky stres, tam P M S lub babskie sprawy, ale które w rzeczywistości są sygnałami, że jej umysł odłącza się stopniowo. Pierwszą ukrytą dynamiką jest postępujące odłączenie. Ona nie przestaje kochać z dnia na dzień, ona przestaje uczestniczyć. Najpierw przestaje nalegać na rozmowy, które nie działają. Potem przestaje mówić, co czuje. Nie z braku uczuć, ale dlatego, że wierzy, że nie słuchasz. Potem przestaje oczekiwać, że zauważysz zmiany. I w końcu przestaje próbować. Kiedy kobieta przestaje próbować, to dlatego, że już odeszła w środku. Innym niewidzialnym czynnikiem jest coś, co większość mężczyzn nie docenia. Kobiety dostrzegają niespójność emocjonalną na długo przed werbalizowaniem tego. Zauważa, kiedy tracisz blask, obecność, troskę. Zauważa, kiedy zmieniasz ton. Zauważa, kiedy twoje słowa nie pasują już do twoich czynów. Zauważa, kiedy nie ma cię już emocjonalnie, nawet jeśli jesteś fizycznie obok niej każdego dnia. Ta cicha percepcja tworzy głęboką ranę. Jestem sama, nawet w towarzystwie. Kiedy to uczucie się zadomowi, kobieta nie konfrontuje. Ona się wyłącza. Istnieje również ukryta dynamika zużytej nadziei. Kobiety są niesamowicie lojalne, kiedy wierzą w potencjał związku. Ale kiedy zdają sobie sprawę, że mężczyzna nie rośnie, nie ewoluuje, nie poprawia się, nie słucha, nie dostosowuje się, ich serce traci wiarę, a każde małe rozczarowanie sumuje się z poprzednim, aż zaczyna myśleć, może walczę sama. To jest początek końca. Inny niewidzialny punkt. Utrata podziwu. Kobieta może znieść wady, błędy, trudności, ale nie znosi utraty szacunku. Kiedy widzi, że mężczyzna staje się niepewny, reaktywny, zależny, słaby, niespójny lub bez kierunku, coś w niej się wyłącza. To nie arogancja, to instynkt. Podziw jest emocjonalnym motorem kobiecego trwania, kiedy się zepsuje, nie wraca. Istnieje również cichy mechanizm psychologiczny, o którym prawie nikt nie mówi. Jej ciało zaczyna się oddalać, zanim umysł to zaakceptuje. Mniej dotyka, mniej szuka bliskości, unika dyskusji, które wcześniej próbowała rozwiązać. Przestaje planować, przestaje marzyć. Te fizyczne sygnały to jej podświadomość wybierająca odejście, jeszcze zanim przyzna się do tej decyzji. I istnieje jeszcze mroczna dynamika. Zaczyna wyobrażać sobie życie bez ciebie. I to przestaje boleć. To jest ostateczny znak. Kiedy myślenie o odejściu przynosi pokój, a nie strach, decyzja jest już podjęta. Reszta to tylko logistyka. Teraz odpowiedz mi szczerze, czy kiedykolwiek żyłeś lub widziałeś kobietę, która odłączyła się na długo przed poinformowaniem, że odchodzi? Teraz, kiedy już zrozumiałeś wewnętrzne i niewidzialne dynamiki, które sprawiają, że kobieta odchodzi, nadszedł czas, aby przełożyć to na świat rzeczywisty, na sygnały, które pojawiają się na co dzień i które ujawniają z niemal chirurgiczną precyzją, że już zaczęła odchodzić w środku. Kobiece oddalenie nigdy nie zaczyna się od krzyków, dyskusji lub emocjonalnych oskarżeń. Zaczyna się od małych zmian w zachowaniu, które wydają się zbyt nieokreślone, aby traktować je poważnie, ale wystarczająco jasne, aby zasygnalizować, że coś się zrywa. Pierwszym sygnałem jest zmniejszenie inwestycji emocjonalnej. Mniej mówi, mniej pyta, mniej się otwiera. Wcześniej opowiadała szczegółowo, jak minął dzień. Teraz odpowiada krótszymi zdaniami. Wcześniej robiła plany, teraz unika tematu. Wcześniej szukała twojej opinii, teraz podejmuje decyzję sama. A to nie jest oziębłość, to ochrona. Jej umysł zaczyna oszczędzać energię emocjonalną, ponieważ wie podświadomie, że nie chce już inwestować w coś, co nie wraca. Drugim sygnałem jest to, co wielu mężczyzn błędnie interpretuje – nagły spokój. Kiedy kobieta przestaje dyskutować, argumentować lub poruszać ważne tematy, mężczyzna myśli, że poprawiło się. Ale w psychologii kobiecej ekstremalny spokój jest najniebezpieczniejszym objawem. To moment, w którym przestaje walczyć. A kiedy przestaje walczyć, to dlatego, że już zrozumiała, że nic się nie zmieni i przygotowuje się do wyjścia. Innym wyraźnym sygnałem jest stopniowe odsuwanie na dalszy plan. Mężczyzna przestaje być emocjonalnym punktem odniesienia. Przestaje być pierwszym, który dowiaduje się o rzeczach. Przestaje być miejscem, do którego biegnie, kiedy coś się dzieje. Zaczyna dzielić się swoimi emocjami z innymi osobami, przyjaciółmi, rodziną, czasami nawet współpracownikami. A kiedy inna osoba zaczyna zajmować przestrzeń emocjonalną, która wcześniej była twoja, związek jest już na drodze do zerwania. Istnieje również cichy sygnał obojętności emocjonalnej. Nie reaguje jak wcześniej, ani z przesadną radością, ani z irytacją. Reaguje mało lub nie reaguje. Brak emocji jest bardziej alarmujący niż obecność konfliktu, ponieważ konflikt oznacza więź. Obojętność oznacza odłączenie. Inny realistyczny punkt. Kobieta, która odchodzi, ogranicza kontakt fizyczny. Nie dlatego, że przestała kochać, ale dlatego, że jej ciało odzwierciedla to, co przetwarza umysł. Cofa się w uściskach, spontanicznych dotykach, intymnych chwilach. A to nie jest kara. To jej ciało powoli się żegna. Istnieją również praktyczne sygnały, które wielu mężczyzn ignoruje. Przestaje się dla ciebie stroić. Przestaje zapraszać do wspólnych rzeczy. Przestaje okazywać wrażliwość. Przestaje prosić o pomoc lub opinię. Przestaje okazywać troskę o to, co robisz. Każde z tych zachowań to cegła wyjęta ze związku. Jednym z najsilniejszych i najmniej komentowanych sygnałów jest ciche przygotowanie do życia bez ciebie. Reorganizuje rutyny, zwiększa niezależność, zmniejsza oczekiwania, wzmacnia więzi poza związkiem.
I wszystko to, zanim cokolwiek zakomunikuje. Kiedy kobieta zaczyna przygotowywać się do odejścia, nie ma odwrotu, ponieważ już wewnętrznie podjęła decyzję. Podsumowując, kiedy kobieta odchodzi w praktyce, jej ciało mówi przed słowami, a jej zachowanie ujawnia wszystko to, czego mężczyzna nie zauważa na czas. Kiedy mówimy o odchodzących kobietach, zawsze myślimy o momencie wyjścia, ale rzadko mówimy o emocjonalnej obsesji, która towarzyszy temu procesowi, zarówno dla tego, kto odchodzi, jak i dla tego, kto zostaje. I tutaj istnieje głęboka prawda. Niektóre kobiety nie tylko odchodzą, stają się emocjonalnie obsesyjne na punkcie własnej potrzeby odejścia, a niektórzy mężczyźni stają się obsesyjni na punkcie pomysłu, aby temu zapobiec. Korzeń tego tkwi w czymś, co dzieje się na długo przed zerwaniem. Nagromadzenie braków emocjonalnych, cichych frustracji i ignorowanych potrzeb na przestrzeni czasu. Kiedy kobieta czuje, że nie jest słuchana, że nie jest doceniana, że jej emocje nie mają znaczenia, tworzy wewnętrzną narrację, która powtarza się dzień po dniu: muszę się chronić, muszę się oddalić, muszę o siebie zadbać. Ta narracja staje się emocjonalną mantrą, a im częściej powtarza to sobie, tym bardziej pomysł odejścia staje się nie tylko pragnieniem, ale emocjonalną misją. Dlatego u niektórych kobiet pragnienie wyjścia nie jest impulsywne. Jest głębokie, ustrukturyzowane, prawie nieuniknione. Obsesja nie polega na niszczeniu związku, polega na odbudowie własnej godności emocjonalnej. Z drugiej strony istnieje obsesja męska. Kiedy mężczyzna czuje, że traci kobietę, wchodzi w bardzo prymitywny stan psychologiczny – strach przed porzuceniem. Ten strach aktywuje desperackie zachowania, obietnice, nagłe zmiany, deklaracje, prośby, płacz, próby ratunku. Ale wszystko to pojawia się zbyt późno. Mężczyzna próbuje odzyskać w dni to, co ignorował przez miesiące lub lata. Obsesja po obu stronach ma wspólny korzeń – nierozwiązany ból emocjonalny. Dla kobiety bólem było pozostanie. Dla mężczyzny bólem jest uświadomienie sobie tego, czego wcześniej nie widział. Istnieje również ważna granica między zdrowym pragnieniem a chorobliwą potrzebą. Kiedy kobieta decyduje się odejść w sposób dojrzały, szuka pokoju. Kiedy decyduje się odejść w sposób obsesyjny, szuka natychmiastowej ulgi od starego bólu i to sprawia, że odłącza się z ogromną intensywnością, jakby uciekała od czegoś wewnętrznego, a nie tylko od związku. A kiedy to mężczyzna wchodzi w ten obsesyjny cykl, zaczyna romantyzować przeszłość, idealizować wspomnienia i postrzegać kobietę jako jedyne źródło równowagi emocjonalnej. To jest niebezpieczne dla niego i dla samej męskości, ponieważ żaden mężczyzna nie powinien oddawać swojej stabilności emocjonalnej w ręce kogoś, kto już nie jest obecny. Teraz pozwól, że poproszę cię o coś ważnego tutaj w środku filmu, podczas gdy wszystko jest jeszcze świeże w twojej pamięci. Skomentuj, która część miała dla ciebie największy sens do tej pory.
Twoja percepcja pomaga kształtować kolejne tematy i wnosi jasność co do tego, co naprawdę musisz zrozumieć. Wracając do głębokiej psychologii tematu, obsesja, zarówno jej, jak i jego, rodzi się zawsze z tej samej struktury emocjonalnej, nagromadzonej pustki. Dla niej pustka wszystkiego, czym związek nie był. Dla niego pustka wszystkiego, co uświadomił sobie zbyt późno. Ten cykl staje się chorobliwy tylko wtedy, gdy przestaje dotyczyć związku i zaczyna dotyczyć dumy, ego, walidacji, potrzeby bycia pożądanym lub nieakceptowania końca. Dlatego, kiedy ktoś staje się obsesyjny na punkcie oddalenia, czy to po to, by odejść, czy po to, by uniemożliwić odejście drugiej osobie, problemem nie jest już związek, jest ból emocjonalny, którego oboje próbują uniknąć. Nie zawsze kobieta odchodzi, ponieważ zaplanowała, zdecydowała lub sformułowała ten wybór. Najczęściej oddala się bez zamiaru, kierowana emocjonalnymi ruchami tak subtelnymi, że nawet sama nie zauważa tego na początku. Wyjście następuje stopniowo, jak ciche, emocjonalne blaknięcie, nie jak logiczna decyzja. Pierwszym punktem jest zrozumienie, że kobiety są bardzo wrażliwe na środowisko emocjonalne. Kiedy związek zaczyna generować więcej napięcia niż bezpieczeństwa, więcej niepewności niż pokoju, więcej niepewności niż połączenia, jej umysł tworzy automatyczne mechanizmy samozachowawcze. To nie jest racjonalne, to instynktowne. A ten instynkt mówi: chroń się, nie wystawiaj się tak bardzo, nie oczekuj zbyt wiele. Jeszcze zanim coś zdecyduje, zaczyna się emocjonalnie wycofywać. Innym bardzo istotnym zjawiskiem jest nieświadome oddalenie spowodowane językiem ciała mężczyzny. Kobieta zauważa, kiedy jest nieobecny, zirytowany, defensywny, niecierpliwy lub emocjonalnie odłączony. Nawet kiedy mężczyzna nic nie mówi, jego ciało przekazuje wiadomości: zamknięte ramiona, brak kontaktu wzrokowego, krótkie odpowiedzi, brak dotyku, niecierpliwy ton głosu. A jej ciało reaguje przed umysłem. Ochładza się, cofa, zmniejsza zaangażowanie. To mimowolne oddalenie jest odzwierciedleniem czegoś, co rozumie niewiele osób. Energia emocjonalna zawsze mówi głośniej niż słowa. Istnieją również automatyczne zachowania, które wyzwalają głębokie wyzwalacze u kobiety. Na przykład, kiedy mężczyzna zaczyna normalizować nieobecność, emocjonalne zaniedbanie, codzienny brak zainteresowania. Nie robi tego na złość, ale robi, a każde małe odchylenie przekazuje jej poczucie, że jest sama, nawet w towarzystwie. Ona nie decyduje się odejść, ale zaczyna czuć, że nie powinna zostać. Innym potężnym punktem jest odłączenie, które rodzi się z rozbieżności między oczekiwaniami a rzeczywistością. Kiedy to, co on daje, bardzo różni się od tego, czego ona potrzebuje, jej ciało rozpoczyna proces adaptacji, przyzwyczaja się do nieoczekiwania, nieproszania, niepragnienia. A ta adaptacja jest w praktyce początkiem końca.
Istnieją również jego zachowania, które aktywują psychologiczne wyzwalacze kobiece, których on nie zauważa. Arogancki lub obojętny ton głosu, brak uprzejmości, lekceważenie małych rzeczy, które ona ceni. Sztywna, nieelastyczna, zawsze defensywna postawa. Ona nie decyduje zerwiemy, ale decyduje o czymś jeszcze bardziej niebezpiecznym. Nie chce już tego czuć. W ten sposób kobieta odchodzi bez planowania. Nie dlatego, że chce odejść, ale dlatego, że jej emocje nie mogą już zostać. I tutaj wchodzi inny ważny ruch. Kobieta zdaje sobie sprawę, że odchodzi, dopiero gdy oddaliła się wystarczająco, aby już nie tęsknić. To jest najcichszy, najbardziej definitywny i najtrudniejszy do odwrócenia moment. Teraz pozwól, że zapytam cię o coś, co może sprawić, że zobaczysz lepiej. Czy kiedykolwiek zauważyłeś, że ktoś się od ciebie oddala bez mówienia nic, tylko zmniejszając obecność, energię i zaangażowanie? Pomyśl o tym szczerze. Istnieje strona tej historii, którą wielu mężczyzn woli ignorować. Kiedy kobieta odchodzi, nie zawsze jest to tylko samoobrona lub emocjonalne zmęczenie. Czasami proces ten niesie ze sobą mroczne elementy, wewnętrzne wzorce, stare rany, destrukcyjne mechanizmy, a nawet manipulacyjne zachowania, których ona sama nie rozpoznaje. Pierwsza mroczna strona pojawia się, gdy kobieta zaczyna używać oddalenia jako formy emocjonalnego odwetu. Ona nie chce rozwiązać, chce ukarać. Chce, żebyś poczuł to, co ona poczuła. Chce odwrócić rolę bólu. A ten rodzaj dystansu jest niebezpieczny, ponieważ przekształca związek w cichą grę o władzę, gdzie każde milczenie oznacza „teraz to ty będziesz biegać za mną”. Kiedy kobieta używa odejścia jako narzędzia, a nie jako potrzeby, wchodzi w zniekształcone pole emocjonalne, gdzie oddalenie przestaje być lekarstwem i staje się kontrolą. Inna mroczna strona to, kiedy tworzy narrację, w której ona jest zawsze ofiarą. Dzieje się tak zwłaszcza u kobiet z głębokimi ranami emocjonalnymi lub które noszą stare niepewności. Interpretuje wszystko jako atak, wszystko jako odrzucenie, wszystko jako brak szacunku. I wtedy odchodzi nie dlatego, że ty zawiniłeś, ale dlatego, że już weszła w związek, wierząc, że zostanie zraniona. W takim przypadku odchodzi, aby potwierdzić historię, którą opowiada sobie: nigdy nie jestem wystarczająca, nikt ze mną nie zostaje, zawsze kończę sama. To ucieczka oparta bardziej na przeszłości niż na teraźniejszości. Istnieje również bardzo destrukcyjny wzorzec. Kobieta, która odchodzi emocjonalnie, ale nie fizycznie. Pozostaje w związku dla wygody, komfortu, stabilności finansowej lub strachu przed rozpoczęciem od nowa, Ale jej serce jest już w innym miejscu. Staje się zimna, zdystansowana, obojętna, ale nadal tam jest. A mężczyzna umiera emocjonalnie, wierząc, że nadal ma szansę. To jeden z najbardziej bolesnych scenariuszy dla każdego mężczyzny, ponieważ walczy o kogoś, kto już nie walczy. Inny mroczny aspekt pojawia się, gdy kobieta zaczyna szukać zewnętrznej walidacji, będąc jeszcze w związku. Niekoniecznie zdradza fizycznie, ale emocjonalnie już zaopatruje się w innym miejscu. Wiadomości, rozmowy, uwaga, komplementy próbuje wypełnić wewnętrzną pustkę, a to oddala ją coraz bardziej od prawdziwego związku. Tutaj problemem nie jesteś już ty. To jej poszukiwanie czegoś, czego żaden związek nie mógłby zaoferować. Istnieje również destrukcyjna strona impulsywnego zerwania, kiedy kobieta odchodzi, ponieważ straciła kontrolę emocjonalną. Dyskutuje, mówi to, czego nie czuje, kończy bez myślenia, wychodzi w gorączce emocji, a potem wraca. I powtarza, i powtarza, i powtarza. Ten taniec odejść i powrotów to nie miłość, to dysfunkcja emocjonalna. Ona nie odchodzi z decyzji, odchodzi z powodu wewnętrznej niestabilności. I istnieje jeszcze najbardziej niebezpieczny mroczny wzorzec ze wszystkich, kiedy kobieta odchodzi, ponieważ znalazła podziw w innym miejscu. Nie chodzi o zdradę, chodzi o energię. Znalazła kogoś, kto ją wysłuchał, kto ją zrozumiał, kto sprawił, że poczuła coś, czego już nie czuła. A od tego momentu odłączenie jest szybkie, ciche i definitywne. Negatywna strona tego procesu jest zawsze taka sama. Bez względu na powód, kiedy kobieta oddala się emocjonalnie, mężczyzna rzadko zauważa dokładny moment. Kiedy zauważa, jest już za późno. Dlatego, kto zostaje, szkoda jest głęboka. Zamieszanie, wina, niepewność, utrata poczucia własnej wartości, strach przed byciem niewystarczającym. Dlatego, kto odchodzi, szkoda również istnieje. Może zabrać ze sobą żale, bóle, traumy i poczucie, że być może odeszła bez wystarczającej próby. Najważniejsze jest zrozumienie tego. Mroczna strona nie jest tylko w wyjściu, ale w emocjonalnych powodach, które doprowadziły do tego wyjścia i w zachowaniach, które ukształtowały się na przestrzeni czasu. Po przejściu przez wszystkie emocjonalne warstwy, świadome i nieświadome, które sprawiają, że kobieta odchodzi, można zrozumieć, że ten ruch nigdy nie jest prosty. Nie chodzi o brak miłości, nie zawsze chodzi o błąd i prawie nigdy nie chodzi o odosobniony fakt. Prawda jest taka, że kobiece wyjście jest wynikiem cichej kombinacji nagromadzonych bólów, niespełnionych oczekiwań, ignorowanych potrzeb i energii emocjonalnych, które przestały się spotykać. Psychologia za tym ujawnia coś istotnego. Kobiety nie odchodzą z impulsu, odchodzą z wyczerpania. A to wyczerpanie nie rodzi się z złego dnia, z punktualnej kłótni lub z momentu kryzysu.
Rodzi się z przedłużającej się nieobecności tego, co jest fundamentalne dla kobiecego umysłu. Połączenia, obecności, troski, spójności, szacunku, podziwu i stabilności emocjonalnej. Kiedy te filary zaczynają się walić, jej serce odbudowuje się w ciszy, oddalając się, chroniąc się, przygotowując się do odejścia. A kiedy w końcu decyduje się odejść, to dlatego, że została zbyt długo. Decyzja, która wydaje się zimna, definitywna lub nagła dla mężczyzny, była w rzeczywistości ostatnim etapem emocjonalnej podróży, którą odbyła samotnie. Ale istnieje inna prawda, równie ważna. Kiedy kobieta odchodzi, mężczyzna również musi zrozumieć, że zerwanie nie definiuje jego wartości. Definiuje tylko stan emocjonalny związku. Ona odeszła, ponieważ potrzebowała się chronić, odnaleźć, odbudować lub po prostu przestać odczuwać ból. To nie unieważnia tego, kim jesteś. Nie niszczy twojej męskości. Nie definiuje twojej emocjonalnej przyszłości. Jej wyjście jest zaproszeniem, cichym, bolesnym, ale realnym, abyś spojrzał do wewnątrz i zauważył, gdzie przestałeś być obecny, gdzie przestałeś zauważać, gdzie przestałeś słuchać. A także, aby zauważyć, gdzie się unieważniłeś, gdzie przestałeś stawiać granice, gdzie przestałeś stawiać siebie jako priorytet. Wielka lekcja jest taka. Nie kontrolujesz, kto zostaje lub kto odchodzi, ale kontrolujesz, kim się stajesz po tym. A najlepszym sposobem, aby nigdy więcej nie stracić kogoś w ten sposób, jest stać się mężczyzną emocjonalnie świadomym, stabilnym, obecnym, spójnym. Mężczyzną, który nauczył się z przeszłości zamiast nosić winę lub bunt. Teraz, zanim skończymy, pozwól, że poproszę cię o coś ważnego. Zasubskrybuj kanał, ponieważ tutaj uczysz się rozumieć psychologię kobiecą z dojrzałością i głębią. Coś, co robi niewielu mężczyzn. I już pojawia się następny film dla ciebie na ekranie. Jest to naturalna kontynuacja tej rozmowy i pomoże ci zobaczyć następny krok tej emocjonalnej podróży. Kliknij następny film i kontynuuj ewolucję. Nic nie tracisz, ucząc się więcej, ale możesz wiele stracić, pozostając w tym samym miejscu.